Już po raz piąty psy ozdobne i do towarzystwa spotkały się na świętojańskiej wystawie. Wszystkie zadbane i kochane idealnie odpowiadają wzorowi psa zwanego poduszkowcem, a jego przykładem jest ten przedstawiciel rasy Bichon Frise, jeden z pięciu pupili pani Magdaleny. Wcześniej hodowała setery irlandzkie, a teraz zdecydowała się na biszony.
Tak, moja córka jest potworną alergiczką, miała astmę, szukaliśmy dla niej psa. Okazało się, że biszon jest psem, który nie alergizuje, ponieważ nie ma typowego włosa, tylko wełnę, więc jest takim psem bardzo czystym, fajnym, wspaniałym dla dzieci. No jak kupiliśmy jednego, <laughs> pojawiły się kolejne.
Pani Sylwia dopiero rozpoczyna swoją przygodę z rasowymi czworonogami i wystawami. Swojego pudla Goję ma od 2 lat i dopiero uczy się nim opiekować. Potwierdza, że pudle wbrew pozorom są najinteligentniejszą spośród wszystkich ras.
Mam porównanie, właśnie niedawno jeszcze zakupiliśmy sobie seterka i no, a Goja bardziej tak myśli nad tym, co ma zrobić, a ten seterek bardziej działa, <laughs> także widać w nich takich jakby szósty zmysł, bardziej dużo myślą, po prostu dużo, dużo analizują.
Zakochana w chińskich grzywaczach jest pani Alicja, która opiekuje się psami swoimi i sąsiadki. Wspólnie jeżdżą nie tylko na wystawy, a także zawody w agility. Choć te psiaki są małe i niepozorne, to drzemie w nich wiele energii.
Kocham bardzo łyse, bo one są takie, przez to, że może nie mają włosa, takie są bardzo przytulaśne. Poza tym są bardzo inteligentne. Ta mi daje bardzo dużo satysfakcji właśnie w agility. Potrafi wygrać na przykład zawody na 23 psy w swojej kategorii wzrostowej.
Duże czy małe, ruchliwe czy kanapowe, każdy pies najszczęśliwszy jest, gdy jest kochany. Miłością również się odwzajemnia. Beata Nowak, Echo24.